Słomiani, baba i chłop witali wszystkich, którzy przybyli na gminne dożynki do miejscowości Modła w gminie Gromadka. W Modłej dożynki odbyły się po raz pierwszy.
Jest to wydarzenie historyczne. Myślę, że wielkie wyróżnienie dla miejscowości Modła, że dzisiaj odbywają się gminne dożynki.
Grupa działaczy sołectwa Modła podjęła się organizacji gminnych dożynek.
Trochę się udzielili i mam nadzieję, że po prostu następnym razem będzie jeszcze więcej mieszkańców, którzy się dołączą do takiej organizacji.
Dożynki rozpoczęliśmy mszą świętą, gdzie księża z okolicznych miejscowości wspólnie odprawiali mszę. Później korowód, w tej chwili występy. Naprawdę świetne święto, no i pokazujące tą jedność, tą życzliwość, miłość wszystkich miejscowości.
W gminnych dożynkach udział wzięło 11 miejscowości gminy Gromadka. Nieodłącznym punktem dożynek był konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. Zorganizowano loterię fantową, zabawy dla dzieci oraz stoiska z domowym jedzeniem i ciastami.
Sołectwo z Modły miało do sprzedaży ciasto, które tylko było jedno stoisko, w bardzo szybkim tempie poszło. No i w sprzedaży mamy jeszcze kawę i herbatę.
Właśnie w tym momencie śpiewa zespół z Rozdołu z Ukrainy. Później będzie zespół folklorystyczny Wesoła Gromadka, zespół Niezapominajki, też folklorystyczny zespół. Później będzie śpiewała Ewa Serkies i później będzie przygrywał do tańca zespół Mat.
A zabawa na świeżym powietrzu trwała do późnych godzin nocnych. Okazuje się, że dożynki mogą być idealną okazją do niezapomnianych spotkań po latach.
Bardzo mi się podoba. Przyjechałam specjalnie, bo już 40 lat temu wyjechałam z Modły. Przyjechałam specjalnie, żeby to zobaczyć i wziąć w tym udział. A mało tego, to spotkaliśmy się tutaj taki rocznik nasz rocznik, który chodziliśmy razem do szkoły.
Bardzo fajnie jest i przyjemnie.
Czyli oby takich więcej spotkań.
Aby więcej.
Gmina Gromadka jest gminą wielokulturową, wieloreligijną, wielonarodowościową, gdzie dzisiaj na scenie będą występować artyści w różnych kulturach i myślę, że naszym bogactwem właśnie jest ta kultura, możliwość wyeksponowania, kultywowania, a przede wszystkim pielęgnowania.
Na organizację dożynek sołectwo Modła m.in. pozyskało pieniądze z Regionalnego Programu Odnowy Wsi.
Газету читаю, їду у трамваю, бувай ми здорова, вже тя не чекаю.